Cześć, z tej strony Creeper i witam Was na kanale WrestleGoal. Dzisiaj przedyskutujemy sobie temat, czy Roman Reigns pojawi się na jutrzejszym RAW. Jeżeli tak, to w jaki sposób, czy zaatakuje Rollinsa, czy CM Punka. Pomysłów i scenariuszy jest mnóstwo, ale odpowiedź będzie jedna. Chciałbym przypomnieć o zostawieniu lajka i subskrypcji, żeby filmy Was nie ominęły. Przypomnę Wam całościowo, że filmy dwa razy w tygodniu, więc lepiej nie przegapcie jakiegokolwiek filmu, bo naprawdę jest na co czekać. No i bez zbędnego przedłużenia przejdźmy do odcinka. Na chwilę obecną mamy zapowiedziane trzy pojedynki i segment. Main event: Jey Uso zawalczy 1 na 1 przeciwko Graysonowi Wallerowi, który zaatakował go z Austinem Theory po zaatakowaniu mistrza World Heavyweight. Po całym rozproszeniu i pokonaniu obu wrestlerów Gunther wykorzystał sytuację i położył Jeya do spania. Tym razem main eventer będzie mógł zrewanżować się w walce 1 na 1 i co gdyby Gunther przeszkodził Jeyowi w zwycięstwie? Może to brzmieć jako mój fantasy booking, bo każdy wie, jakie ja mam nastawienie do typa, który jedyne co robi, to ma dwie akcje, robi yeet i wchodzi do ringu 16,5 godziny. Mistrz Speed Dragon Lee stanie u boku Reya Mysterio, którzy zawalczą z The New Day w Tornado Tag Team meczu. To już będzie ich trzeci pojedynek, w którym to heelowa drużyna ma dwa zwycięstwa przeciwko LWO. W pierwszym pojedynku Logan Paul przeszkodził Reyowi Mysterio i tym samym przegrali to starcie. Drugi pojedynek The New Day pokonali tym razem Cruz del Toro i Joaquin Wilda. Czy tym razem zdobędą zwycięstwo, czy jednak The New Day będzie dalej wygrywało? Tego dowiemy się na RAW. AJ Styles wyzwie Logana Paula prawdopodobnie do walki 1 na 1 na WrestleMania. Jednak trochę mi to wszystko nie pasuje. AJ Styles miał face to face z Bronem Breakkerem, nauczył Dominika Mysterio pokory, Bron Breakker chciał zaatakować AJ Stylesa i nagle teraz dostaniemy segment obu panów, ale nie z mistrzem IC. To właśnie nie tylko z sytuacją AJ Stylesa jest problem, bo trzeba spojrzeć na drugą stronę, czyli na Logana Paula. Od samego początku mówiło się o walce John Cena kontra Logan Paul na WrestleMania. Następnie segmenty z CM Punkiem, Logan Paul wyeliminował CM Punka z Royal Rumble, CM Punk przypiął Logana Paula na Elimination Chamber i co, i koniec? Czy to wszystko było chwilową rywalizacją? Patrząc na przebieg i zakończenie, to można powiedzieć, że tak. Zobaczymy, co wymyślą na Raw. Powiedzmy, ta dwójka, no może Bron Breakker im przeszkodzi i zaatakuje obu i wtedy dołączą może do walki o tytuł interkontynentalny, nie wiem, może jakiś six-man ladder match? Oj, to by na pewno przyjęłoby się na pewno dobrze.
Main Event Raw, czyli Seth Rollins kontra CM Punk w Steel Cage meczu. Znamy już całą historię między nimi, która naprawdę była niesamowita i teraz mogą sobie wszystko wyjaśnić. Po brawle aż do kłótni na segmentach i wciskanie sobie szpilek, wytykając prywaty drugiego. I jedno z najlepszych rzeczy obecnie na czerwonej tygodniówce, no bez dyskusji. Jednak najważniejszą rzeczą w tej walce jest jedna rzecz. Czy Roman Reigns zainterweniuje podczas tego pojedynku, przeszkodzi któremuś i zaczniemy ich rywalizację do walki na WrestleMania. Może jakkolwiek, no przejdźmy od razu do głównego pytania odcinka. Czy Roman Reigns pojawi się na Raw? Ludzie sądzili, że Roman Reigns pojawi się na Elimination Chamber, przeszkodzi Rollinsowi i dostaniemy ich walkę 1 na 1 na WrestleMania. Jednak po zakończeniu Elimination Chamber wszystko obróciło się o 180 stopni. Seth Rollins wykonał Curb Stomp na CM Punku, po którym John Cena uśpił The Best in the World i zawalczy z Cody Rhodesem o tytuł Undisputed WWE na WrestleMania, no ale resztę tej historii to już każdy zna. Po tym całym zajściu CM Punk otworzył Raw po Elimination Chamber, kompletnie nie gryząc się w język. Zwyzywał The Rocka od łysego kłamcy, który jest obsrany i robi wszystko pod siebie. Nie mogło się też nie oberwać John Cenie, który sprzedał swoją duszę The Rockowi, żeby zdobyć 17. tytuł mistrzowski i przygonić Rica Flaira w największej ilości panowań z głównym tytułem WWE. Po całym Pipe Bomb 2.0 CM Punk przekazał, żeby Becky Lynch przyszła i wzięła swojego chłopaka, ponieważ jeżeli on to zrobi, to posadzi go na wózku inwalidzkim. Usłyszeliśmy muzykę Setha Rollinsa i rozpoczęła się bójka między tą dwójką, którą musieli rozdzielać ochroniarze, jednak im się nie udało, aż przyszedł generalny menadżer Adam Pearce. Zobaczcie, ilu ochroniarzy musiało rozdzielać tą dwójkę, no jest po prostu kosmos. Teraz przejdźmy do tematu tego rozdziału. Samo pojawienie się Romana Reignsa może być już pewne, no powiedzmy sobie szczerze, po ostatnim Raw już wszystko jest po prostu klepnięte. Przykładem pojawienia się Romana może być pewne, ponieważ Raw będzie w Madison Square Garden, czyli po prostu chyba najważniejszej arenie dla WWE. Jednak nie tylko to pokazało, że Roman Reigns pojawi się na Raw. Zobaczcie sobie tego tweeta WWE. Roman Reigns pojawi się na SmackDown 21 marca we Włoszech oraz 28 marca w Anglii. Uwaga, jak się dobrze spojrzeliście, to widzicie napis. Pojawi się. Nie ma słowa powróci, co jest jakkolwiek tutaj głównym argumentem, że Roman wróci wcześniej.
Ostatnia rzecz to brawl na zapleczu Setha Rollinsa i CM Punka na Raw. Seth Rollins wykrzyczał Adamowi Pearce'owi, że zrobi to samo co Romanowi na Royal Rumble. Czy Roman Reigns zaatakuje Rollinsa? Może CM Punka? A może obu idziemy w Triple Threat? Scenariuszy jest mnóstwo, ale odpowiedź dostaniemy jedną. No i taka według mnie no chyba krótka będzie moja opinia na temat tego całego powrotu Romana, czy się wydarzy i co będzie z walką na WrestleMania. Od samego początku po Survivor Series War Games mówiło się całościowo, że to CM Punk zawalczy z Romanem na WrestleMania. Potem mieliśmy informację, że to będzie Rollins CM Punk po tym, jak jakkolwiek się cisnęli na mikrofonach. Nagle dostajemy informację, że to Roman zawalczy z Sethem i teraz dostajemy informację, że to jest Triple Threat. No, ciężko jednak dla mnie, no mi nie pasuje ten pomysł, jako iż też Logana na to naprawdę skopali Logana. Mogli zrobić tą rywalizację, bo może robi show, może też to można jednak zrobić, że marketingowo to wszystko robią, że może nie ma tej rywalizacji z CM Punkiem, a to też trochę dziwnie wygląda, że z CM Punkiem się cisną na mikrofonach, ten go wyeliminowuje, ten go przypina, no i nie dostajemy praktycznie nic z tą dwójką. Ja nie rozumiem tego całościowo. A może jakimś cudem, nie wiem, CM Punk zawalczy o tytuł interkontynentalny? Wątpię, ale no zobaczymy. Też samymi pogłoskami się mówiło, że dojdzie do walki Cody Rhodes, John Cena i CM Punk, co w ogóle dla mnie nie ma sensu. Gdyby jeszcze jakiekolwiek były szanse na to, to może jeszcze okej, ale no nie, no bez przesady. Nie ma w ogóle jakiegoś większego planu i historii. I mam nadzieję, że na następnym SmackDown John Cena się pojawił, bo nie pojawił się na ostatnim, co może być zrozumiałe, wiadomo, ale zwyciężasz, masz taką reakcję na heel turn i cię nie ma? To jest tylko jakkolwiek ten już nudny mistrz. No ale to chyba każdy powie, że już pora na zmienienie mistrza, bo już Cody jest coraz bardziej nudny. I tym samym kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji i komentarzu z Waszą opinią, czy Roman Reigns pojawi się na jutrzejszym Raw. Jeżeli tak, to gdzie i kogo zaatakuje. Opcji jest kilka, nikt dokładnie nie wie, co i jak się stanie podczas odcinka Czerwonej Tygodniówki na Madison Square Garden. A może się okaże, że Roman Reigns nie powróci na Raw, tylko się pojawi na SmackDown, który dołączy do Cody'ego Rhodesa, czego bym naprawdę nie chciał. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnych odcinków. Cześć!